A teraz ostry sos od Dimusa. To już nie ma miękkiej, uwaga. Gdzie to? Dimus Habanero Mango. Proszę Państwa, patrzcie na tą patelnię, którą dostałem na urodziny od, można powiedzieć, obcych ludzi. Jeszcze 24 dajemy sobie prezenty, później już tylko drogie alkohole. Przetestujemy tą patelnię, zobaczymy, jak działa. Nasmarowałem olejem. Poczekam, wytrę i będę jechał. Big time. A propos alkoholi, pamiętam tak 2,20. Wchodzę do Carrefoura, już takie te alkohole za 120 zł, jakieś tam 5-10-letnie. Mówię sobie, to jest jakaś przepotężna ekstrawagancja dla ludzi sukcesu, dla potężnych deweloperów, adwokatów, lekarzy, których przecież tutaj nie brakuje. Kiedyś jakiś skromny samochód, po pandemii przepotężne maszyny, często w elektryczności, często też w hybrydzie. Ludzie wiedzą, jak się ustawić. Czy ja jestem dobrym człowiekiem? Mam nadzieję, że tak. Do czego zmierzam? Wchodzę teraz do Carrefoura, tam już nie ma alkoholi za 120. Oczywiście takie też są, ale są flaszeczki za 600, za 700. To pokazuje, że ludzie mają przepotężną monetę. Hot dogi. Czy idziemy w hot dogi? Raczej nie. Nie przebiło się. Nie jesteśmy Ameryką, nie jesteśmy Szwecją, Skandynawią, Danią, Szwecją. Oni tam jedzą kofme breu, pølse med brød. W Danii tak mówią. Ja też jak tam byłem, jadłem te rzeczy i dla nich to była norma. Szybki korf, szybka parówka, gruba parówka, cienka parówka z keczupem, z cebulką. Wtedy właśnie wchodziła cebulka prażona, inny styl, inna prawda. My żeśmy w to tak naprawdę nigdy nie poszli. Może oprócz kiedyś tam lat 90. A i teraz Ikei oczywiście, złotówka, 2-3 złote. Wiadomo, nie możesz kupować na głodniaka, jeśli we Wrocławiu na przykład w tej dużej Ikei spędzasz 8 dni. Najczęściej z kobietą, bo facet w zasadzie tam nie chodzi. Hot dogi. Szybka akcja, szybka prawda. Były delikatesowe, one są zbyt powyginanie. Lekki baltonowski styl szczeciński, lat 80. puszka, parówki w wodzie w puszce. Są niemieckie w słoiku, też również w wodzie. Ale tutaj mamy chyba Tarczyńskiego. Czy lubię Tarczyńskiego? To już nie jest ten sam Tarczyński, co kiedyś. 2, 2, 2, 10, 2, 11, 2, 12. To już nie jest to samo. Moim zdaniem przynajmniej. Świat się zmienia oczywiście. Ludzie od tytoniu w Stanach. Przecież palenie kiedyś było zdrowe. Jak zaczęli ich tam troszeczkę cisnąć, przerzucili się na przemysł właśnie jedzenia. Tak to wygląda.
W Stanach niektóre rzeczy są dozwolone, u nas są zabronione. Hot dogi wchodzą do gry, cudowne smaki. Patrzcie, jaki mam sos. Na pierwszy ogień spróbujemy sos paprykowy, jest naprawdę dobry, własna robota człowieka sukcesu, Dom nad Potokiem. Dom nad Potokiem, mam to od nich. Cudowne miejsce, przecudowne miejsce. Przecudowna trasa, Bolesławiec, już z Bolesławca widzę Śnieżkę. Aha. Lecę górami, lecę potokami. Cudowna jazda, cudowna tarka, inny system wartości. Tam lecę do Kowar, tam lecę do Jeleni. Dobrzy ludzie mnie zawsze witają, dobrzy ludzie zawsze mnie goszczą. Lecę, ale właśnie ten dom nad potokiem. Co za miejsce. Proszę Państwa, mają własne towary, właśnie ten sos paprykowy gdzieś przed tym. A to od Dimusa Tomasza, mego fana. Coś niesamowitego, sos habanero mango, ale on jest naprawdę ostry, także tutaj trzeba delikatnie. Słoiczek wiadomo, od serca, ale towar też własnej roboty od serca. Domówka. Bułki nie piekę sam, właśnie nie wiem dlaczego. Z tych rzeczy takich fast foodowych myślę, że hot dogi powinny być najłatwiejsze, ale z jakiegoś powodu nie są. Właśnie nie wiem dlaczego. Nigdy nie mogę włożyć tą bułę, to mi zawsze gdzieś wypada, te wszystkie toppingi, nakładki na górę, one się sypują, to trudno wiadomo, ale bardzo lubimy w Szczecinie przy WDF-ie na początku lat 90., 93 rok, ja pamiętam ten czas. Chodziło się na te pływanie gdzieś tam po nocach, to był piątek, luty, 9-3 i tam była taka budka, stała przyczepka, czy buda. Już miał dwóch takich kolesi, właśnie lata 90., inny styl, Mani Materna, inna polskość, inna energia, inne pieniądze, inne przebicie się, inne wejście z zachodu, inne szybkie dorobienie się, albo też przepotężna bieda. W tamtych czasach trzeba było wyciągać oczywiście radio z samochodu. Takie to był czas. Tak więc tamte hot dogi były przepotężne jak na tamte czasy, suróweczki, wiadomo, old school. Ja je uwielbiałem. Nawet tak jeden gościu powiedział, że mógłbym mieć w chacie dwa hot dogi, one by mi robiły następne hot dogi, takie dzieci hot dogowe, które by jadły. Przesławny już Tarczyński, szynki premium. No zobaczymy. Proszę Państwa, jeśli chodzi o fast foodowe akcje, pewnie szedłbym w pizzerię. Najlepsza, najpotężniejsza przecinka w tej chwili, moim zdaniem oczywiście. Ludzie lubią, ludzie jedzą, ludzie się delektują, ludzie chcą poznać właśnie tą pizzę na wynos w domu, tu szybko chwycić jeść. Później burgery, później wchodzi właśnie troszeczkę kebabowa, że tak powiem, akcja. Bardzo dużo kebabów, teraz Polacy się tym zajmują kebabami, właśnie już powstają sieciówki kebabowe, czyli w tym jest pieniądz. Celebryci również się bawią w kebaba. Kebaby, pizza, burgery, troszeczkę Azji widzę, że też wchodzi delikatnie. No i chicken. To jest właśnie ten nasz segment, jakieś tam kanapki, zapiekanki, tego będzie coraz więcej, ale też jesteśmy przepotężną światową stolicą cateringów i pudełek. Tego nigdzie nie ma indziej.
Oglądam jego człowieka na Instagramie, bardzo go pozdrawiam. Właśnie to powiedział o tych cateringach, że no właśnie, to jest bardzo dużo. Patrzę na ludzi, każdy ma catering, każdy ma pudełko, ci ludzie, patrzę na tych ludzi, patrzę na te twarze. Nie gotują, nie lubią gotować, nie wiedzą, jak się gotuje, ich to w ogóle jakby nie ciekawi, nie interesuje. Chcą zaoszczędzić czas, który przeznaczają na samokształcenie, wiedzę, ale często też przebywanie na telefonie, na TikToku i też wiadomo jak jest, nie ciągnie ich. Także jak pewne zawody typu kiedyś był kowal, ktoś robił jakieś bramy z żelaza, jakiś był koń, trzeba było go podkuć, jakieś siodła, dorożki, to znika. Tak samo załóżmy będą korporacje, które będą robiły te pudełka i ludzie będą jedli pudełka. Gotujemy paróweczki, ale one są jakby takie krótkie. Myślałem, że będą trochę dłuższe. A propos właśnie skrócania, zmniejszania. Kiedyś był jeden milioner. Milion to w ogóle było coś. Dom w latach 50. w Stanach kosztował 7000 dolarów. Można było go kupić za dwie pensje. Jakiś pracownik, robotnik za pensję utrzymywał żonę, dwa samochody, czwórkę dzieci, 8 razy jeździli na wakacje i mieli dom. Dzisiaj pracownik może wynająć pokój i opłacić Netflixa. Kiedy był milioner, dzisiaj jest 450 trylionerów. Czyli te pieniążki muszą gdzieś zostać zabrane od kogoś. Tak wygląda dzisiejszy świat. W tym właśnie kierunku wydaje mi się, że idziemy. Co mnie trochę martwi, kiedyś też Chiny, jeden rower na cały kraj, dzisiaj przepotężna ekonomia. Indie, same biedaki, dzisiaj też same biedaki, ale już nie tak jak kiedyś. Wyjeżdżają do Kanady, bawią się inaczej. Ogóreczki, cudowne pikle. Tutaj jest domek nad potokiem. Tutaj od Dimusa, czyli ostry habanero mango. Prażona kiedyś sam zrobię. Miodowa, duży pojemnik, fajny słoik. Spadł mi się nie rozbił. Coś niesamowitego. Proszę Państwa, patrzcie na tą bułeczkę, patrzcie na tą paróweczkę. Wydaje mi się, że ta paróweczka powinna z jednej strony, z drugiej strony trochę jakby wystawać, ale nie wystaje. Czyli co robią? Towary się zmniejszają. Ostatnio wziąłem czekoladę do ręki i mówię, co to jest w ogóle? Nic nie waży. Nie ma potęgi, nie ma mocy, nie ma jakości, tak jak kiedyś. Moim zdaniem oczywiście. Jest wszystko bardziej sztuczne, jest wszystko bardziej przerobione. Dzisiaj jedzenie, które jest naprawdę dobre, które powinno być wszędzie, kosztuje kroć. 80-90% tego, co jest dzisiaj w sklepie, 100 lat temu tego nie było. Kiedyś było masło, jajka, mięso. Dziękujemy, do widzenia. Cześć, cześć jak czołem, cześć jak czapka, pa jak pras.
O, ja widzę te trendy, bo żyłem w dekadach wcześniejszych. Ja w zasadzie jestem, jak to było, nawet nie do końca Gen X, tylko jeszcze coś pomieszali Gen X z Millennialsem, jest od 7.7 do 8.3, czyli zakosztowałem trochę analogii, trochę digitalnego świata, inny przekaz innej prawdy. Ja szukam właśnie dobrego jedzenia, dobrych jakości, ale widzę, że to się zmniejsza, a cena albo zostaje ta sama, albo idzie w górę. Przepotężna pogoń za pieniądzem, która może doprowadzić nas do upadku. Proszę Państwa, na pierwszym papryka, musztarda i prażona. Tutaj ostry od limusa i prażona. Na koniec tu i tu pikle. Ostry na potem, bez ostry. Pierw zaczynamy od papryki, muszty i klasyki. Chyba muszę w dwie łapy wziąć.
Test nowej patelni. Sprzęt inny, sprzęt dla człowieka zwykłego. Nic specjalnego, zobaczymy, jak się będzie zachowywać. Jajecznica, oczywiście cudowne jajka, bo widziałem program, gdzie...
No właśnie, gdzie kury jedzą takie żebra z resztkami mięsa, obskubują to wszystko, bo mówią, że kury to nie są żadne wegetarianie ani weganie, uwielbiają mięso, po prostu to są małe dinozaury, dlatego to jajko wtedy jest przepotężnie bogate, żółte i kolorowe. Jak właśnie kury jedzą mięso.
Jak ktoś by nie wierzył, to do jajek dodałem majonez, tutaj dam trochę masła. Chociaż mogłem dać smalec z gęsiny, ale nie. Dobra, masło będzie gostyńskie. Majonez do jajek. Majonez to też w pewnym sensie jajka. Wygląda trochę jak twaróg. Dobra, to już jest rozpuszczone, bawimy się tym. Inna patelnia inaczej się zachowuje. Widzę, że jest inna, widzę, że jest nowa, ale widzę, że jest świeża. Czy dobra? Zobaczymy. Dobra, będę mieszał, będę mieszał.
Jajecznica, prawda? Najlepsi francuscy kucharze, jakby mieli być na bezludnej wyspie, wybierają jajka, kurczaka, chleb, masło. Dziękuję, do widzenia. Patrzcie na te... Dobra, on mi smakuje. To weszło. To było taką...